Wszystkim zadanie 35 i 6 z egzaminu próbnego 2021. Na pewno znacie, tutaj sobie wziąłem już tablicę z aminokwasami. No i tu mamy seryna, glicyna, cysteina i alanina, czyli mamy tak, seryna, glicyna, cysteina, tu nie ma, tu jest, ok. No i jeszcze tam alanina, czyli te cztery pierwsze tutaj. Czyli tak, seryna, glicyna, no i rozpatrując tutaj, jak się łączą te aminokwasy, skoro seryna jest pierwsza, to będzie się łączyła tutaj tą grupą z kolejnym aminokwasem, czyli będziemy mogli sobie zrobić, o, powiedzmy, że tak. <clears throat> No i dalszą część, no to wiadomo, tak? Czyli potem mamy co? Seryna, potem mamy glicyna, tak? Glicyna, glicyna. Czyli glicyna jest pośrodku, pomiędzy innymi aminokwasami, więc ona będzie wykorzystywała zarówno tą grupę, jak i tą, to już nie będę tego kreślił. Potem mamy kolejny cysteina, tak samo, będzie wykorzystywała obie te grupy. No jest dalej w środku. No i na końcu mamy alaninę, która już wykorzysta wyłącznie grupę aminową do stworzenia wiązania, no i dalej już tam się nie będzie z niczym łączyło. Także tak to wygląda. Musimy tutaj stwierdzić to, o co pytano. Z lewej strony dokładnie umieszcza się tą, która ma wolną aminową, grupę aminową połączoną dobrze. Ok. Rozstrzygnij, czy wolna grupa karboksylowa, która znajduje się w cząsteczce tripeptydu i nie wzięła udziału w tworzeniu wiązań peptydowych, w związku pochodzi od seryny. To już wiemy, że nie. Bo na końcu mieliśmy alaninę, czyli ona będzie miała tą wolną grupę karboksylową, czyli nie. Rozstrzygnięcie więc nie. No i teraz tylko uzasadnienie trzeba jakieś napisać, prawda? To myślę, że możemy spokojnie napisać odpowiedź uzasadnij. Wolna grupa karboksylowa.
Pochodzi od alaniny. No i myślę, że w zupełności wystarczy takie wyjaśnienie.
Do you know what?
Wiesz, co to znaczy?
No a jeszcze druga część tego zadania. Mamy w skład opisanego tripeptydu wchodzi aminokwas nie wykazujący czynności optycznej, czyli jak widać jest to glicyna, ze względu na to, że nie posiada czterech różnych podstawników. Powiedzmy, że narysujemy. Tak, tutaj mamy dwa takie same podstawniki, więc nie wykazuje to czynności optycznej. No ale w takim razie tutaj mamy napisać to oczywiście w formie występuje w roztworze z punktem odpowiednim izoelektrycznym. Dobra. Ok, czyli interesuje nas taki właśnie jon obojnaczy tutaj. No i tego jonu obojnaczego napiszemy sobie tutaj reakcję. Ma być półstrukturalnie, więc NH3 plus CH2 i COO minus. No i zgodnie z teorią Brønsteda to jest kwas oczywiście, więc oddaje proton. No i proton przejmuje nam grupa karboksylowa. Także mamy NH3 plus, CH2 i COOH. Także zgodnie z tym, co mam nadzieję, że znacie. No i mamy jeszcze tutaj drugi kawałek do napisania, czyli jak widać tutaj musimy napisać reakcję tą drugą właśnie, czyli gdzie to jest w tym momencie powiedzmy sobie kwasem, będzie oddawało H plusa naszej grupie OH minus, dzięki temu powstanie woda. Także tutaj mamy NH2, CH2, COO minus. No i to właściwie tyle w tym zadaniu. Dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że pomogłem. Jeżeli tak, daj suba, łapę w górę i tam podkliknijcie jakiś dzwoneczek, czy